32 dzień Camino de Santiago. Wychodzimy z miejscowości Triacastela. Pogoda jest na razie w porządku, jest wprawdzie trochę chłodniej, ale nie pada. Idzie się dosyć fajnie, nie jest zbyt zimno, więc na razie sobie drepczemy. Idziemy drogą na Samos. W Samos jest pewien klasztor, który zobaczycie, o którym pewnie powiem parę słów później. Ale na razie droga, jak widać, bardzo zatłoczona, dużo ludzi na trasie i tak dalej, i tak dalej. O, nawet jakiś jeden pielgrzym za mną idzie. Nawet dziwne, że dzisiaj za mną, nie przede mną, ale to się jeszcze zmieni. Takie perełki na szlaku właśnie. Jakby nie było tak chłodno, to Agnieszka już by się wykąpała.
No. Ja mam taką propozycję, że można byłoby tą wiochę całą kupić. Bo to fajnie, jest rzeka z mini wodospadem.
Jest rzeka,
Jak jest woda w Hiszpanii, to już można tu mieszkać. W innym przypadku tutaj.
a że nikt tu prawie nie mieszka, chyba jeden tylko dom jest zamieszkały. Mają kościół, więc można zorganizować fajną parafię, zasiedlić. Proszę bardzo, są ładne do zasiedlenia posiadłości. Troszkę do wyremontowania
Troszkę do wyremontowania.
i coś się da zrobić, ale pięknie tu by było. Pięknie tu by było.
Trzeba by było fachowców takich, że ho, ho.
No fachowców znamy w Polsce, masz, Aga, takich fachowców znamy.
Znamy. Grzesiek by robił wykończeniówkę, a od cioci Teresy górale pewnie w tym, w kamieniu.
By zrobili wszystko. No, kochana.
<laughs> Na pewno zna ciocia Teresa.
No, a ciocia Teresa lubi góry, także już mamy pierwszego mieszkańca.
O!
<laughs> Nie wiem, czy widać będzie, może będzie widać. O, popatrzcie, nawet jest samochód.
W tej miejscowości trochę się do wyklepania.
Wyklepie się trochę i się wyremontuje, tam Grzesiek zrobi.
Tak. Jest wszystko. Samochody, domy, woda i góry.
Samochody, domy do zasiedlenia.
Czego chcieć więcej?
No, dokładnie. Droga jak z Hobbita i Władcy Pierścieni. Się idzie takimi zielonymi.
Jak dom porośnięty zielenią całkowicie. Jak widzieliście, dzisiaj ścieżka jest niezwykle malownicza. Idziemy takimi zacienionymi drogami, lasem, jak z Hobbita czy Władcy Pierścieni. Teraz ścieżkę otaczają mury. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Jest naprawdę uroczo. Jeszcze do tego jest pogoda kapitalna do chodzenia. Także taka ścieżka przyrodniczo-krajoznawcza, gdzie poznajemy stare i niestety już opuszczone często wioski galicyjskie. Ale tak to jest. To nie jest zbyt bogaty region. O regionie jeszcze powiem któregoś dnia. Natomiast jest bardzo dużo miejsc opuszczonych. Widać, że domy z kamienia zbudowane lata temu nie mają właścicieli. Pewnie właściciele zmarli, a nie miał się kto tym zająć. Także takich miejsc na trasie Camino jest bardzo dużo. A dzisiejsza droga wśród zieleni do klasztoru w Samos, dzwony pewnie są z tego klasztoru słyszalne, była naprawdę bardzo przyjemna. Za nami widać w końcu klasztor w Samos. Jest to jeden z największych i najstarszych klasztorów w Hiszpanii. Został zbudowany w VI wieku. Od VIII wieku jest we władaniu zakonu benedyktynów. Klasztor był wielokrotnie przebudowywany, ponieważ spustoszyły go i grabieże, i pożary. Dlatego jest to mieszanka stylów gotyckiego, romańskiego, barokowego, renesansowego. Jest bardzo ładny krużganek, duży i też przez to, że jest duży krużganek, jest to klasztor, który właśnie uznawany jest za jeden z największych. I na pewno na uwagę zasługują freski. To jest fasada barokowa kościoła przy klasztorze. Nasza dzisiejsza kawka. Skromniutko póki co, bo dzisiaj mamy polowe śniadanie, więc zjemy je trochę później. Póki co zjadłyśmy banana i wypiłyśmy jogurt, a teraz mamy kawkę.
Tak jest.
Dziękujemy dzisiaj dwóm Pawłom, Eli, naszej siostrze ciotecznej.
Dziękujemy. Tak. Która koty prawidłowo znalazła.
Dziękujemy. O, proszę bardzo.
Brawo, Ela.
Tak.
Super. Dziękujemy dwóm markom, których osobiście nie znamy, ale otaczamy modlitwą. Dziękujemy mojemu Witkowi, który co i rusz nas tutaj wspiera, żebyśmy nie padły na drodze, bo bardzo zależy, żebym wróciła do domu. <laughs> Także dziękujemy wszystkim naprawdę serdecznie.
Tak jest.
Cieszymy się, że nas tak, po prostu jesteśmy zachwycone, że w ogóle pamiętacie o nas i że oglądacie nas, bo Agnieszka się śmieje, że nie zdąży obejrzeć jako pierwsza, już jest 10 oglądających i kto to w ogóle po wrzuceniu od razu ogląda.
Od początku wszystkim, którzy nam kupują kawy, jesteście kochani. Tak. Fajnie, że oglądacie.
<laughs> Także super, naprawdę dziękujemy. Jest nam miło.
Miłego dnia.
Agnieszka każe mi opowiedzieć legendę o tej postaci, ponieważ jak zobaczycie, to jest to tak jakby wygląda jak jaszczur, jak gęba jaszczura. To taki prehistoryczny jaszczur, który tutaj jest od wieków i on się budzi raz na 1000 lat. Ostatnio obudził się 999 lat temu, Agnieszko, więc powinnyśmy chyba szybciej iść, żeby się przypadkiem nie obudził.
Mam propozycję. Zawijamy się stąd.
Dokładnie. Jesteśmy za Samos i wchodzimy w kolejne ciekawe ścieżki. Normalnie czuję się jak w jakimś zaczarowanym ogrodzie. Niesamowite wąwozy. W drodze taka kapliczka. Niestety napis jest wyblaknięty, a poza tym pewnie po galicyjsku, więc niewiele bym zrozumiała. Mała kapliczka w miejscowości naprawdę jakby zapomnianej, ale wydaje się, że może czasem ktoś tu bywał. No dawno już chyba temu. Trochę smutne to. Kapliczka. No tak. Znowu jakieś zwierzę.
Nie bój się. Nie bój się.
No nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie swoimi brudnymi rękoma. Wszystko już widziałyśmy, ale świni to jeszcze nie widziałyśmy tutaj. Leży takie toto.
Chodź się poczochram. Chodź się poczochrać. Podoba się mi.
Niesamowite. Wejście do miasta. Sarria.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w wyjątkowej alberdze, bo my jesteśmy raz tak, raz tak. Jest zrobiona w starym domu w Sari, ale jest naprawdę ze smakiem. Kosztuje tyle, co byśmy poszły do municypalnego. To jest właśnie wypoczynkowo-kuchniany kącik. Naprawdę super. Potem pokażę jeszcze pokój, jak wygląda klatka schodowa. Naprawdę wszystko jest takim smakiem zrobione. Aga, ty mówisz dzisiaj, bo mi się nie chce.
Czemu ja?
Bo jak mi się nie chce, to ktoś musi.
Nie, bo ja jestem niemiła, mnie ludzie nie lubią. Ty zawsze jesteś miła.
To prawda. Ciebie ludzie nie lubią, bo ty masz taką minę na trasie, że bez kija nie podchodź.
Bo jestem zmęczona.
No.
A jak, a i z czego mam być szczęśliwa?
Że idziesz.
Boże, też sobie powód do radości znalazłam. Że idziesz.
No idziesz podczas... Dzisiaj mówiłaś, ja tylko idę. To wczoraj było. Ja tylko idę, ja tylko idę, ja idę. I co?
Tak, ja coś chcę powiedzieć.
O, nareszcie.
Bo ja się właśnie dowiedziałam 10 minut temu, że siostra mnie okłamała znowu. Chcesz? Dobrze, będę mówić, będę mówić.
Dobrze, najwyżej to się wytnie.
Okłamała, mówiła, że będziemy szły tylko 2 dni po 2 dni, a jak wytniesz, to więcej nie wystąpię gościnnie.
3. 3 dni. 3 dni, a nie 2.
3 dni.
A będziemy 4.
O, widzicie? I jak tu nigdzie z nią nie jeździcie, ona kłamie, oszukuje i po prostu te kilometry, robi mnie na kilometry, nie?
Oj tam.
A później się dziwi, że jestem niewystarczająco zadowolona.
Niemiła.
Niewystarczająco według niej zadowolona, no.
No dobra, no.
Tym bardziej, że i tak kłamie was, bo ona nawet ze mną nie idzie.
Nie, nie idę.
Nie, my się widujemy tylko rano.
My się widujemy rano, kiedy wychodzimy z albergi. Dzisiaj zamykałyśmy albergę.
Pierwszy raz, wyszliśmy ostatni.
Wyszłyśmy ostatnie, zgasiłyśmy światło.
Tak.
Była 7:00. Nie tak, żeby bardzo późno, ale wszyscy już od 5:00, wiecie, nach Santiago. <laughs> Normalnie.
Tak.
Tak jakby po prostu, nie wiem, mieli zamknąć to Santiago, po drodze wszystkie albergi i tak dalej. A my kontemplujemy przyrodę, modlimy się zawsze na początku w intencjach, które mamy i o te, w których jesteśmy proszone.
A my mamy na wszystko zawsze czas.
Zawsze jest ten czas takiej kontemplacji, więc wtedy idziemy osobno.
<laughs> Później też.
Nie, później się spotykamy po 2 godzinach na śniadanie.
Czasami niestety za późno, ponieważ Agnieszka idzie pierwsza, więc wybiera wiochę o jedną za daleko.
Na kawę. I to dzięki wam. Która mi pasuje.
Dla mnie o jedną za daleko.
Która mi pasuje.
Tak, jej pasuje, a ja już wiochę wcześniej myślę sobie, zjadłabym coś, zjadłabym coś, zjadłabym coś. No i muszę czekać, ponieważ zazwyczaj
Dłuższe wybieraj odcinki.
<laughs> weź, bo się trzęsie kamera. Zazwyczaj dzielimy się jedzeniem, więc nie mogę zjeść wszystkiego, ponieważ ona więcej jedzenia nosi, a ja z suchą bułą nie będę się zapychać.
Ja je noszę często. Bo ja muszę, jeśli chodzi o jedzenie, to ja muszę być zabezpieczona.
No tak.
W razie jak siostra by tam była za daleko, to ja muszę mieć.
No właśnie. I tak to jest. No ale spotykamy się na śniadanie, jemy śniadanie, potem idziemy, pijemy kawkę, albo kawka jest do śniadania, zależy po ilu kilometrach Agnieszka się zatrzyma.
A wczoraj było dobre śniadanie.
A potem sobie idziemy, śmiejemy się często. I ludzie się patrzą na nas, bo my idziemy, się śmiejemy.
Ludzie się zastanawiają, o co nam w ogóle chodzi, bo wiedzą, że jesteśmy razem, widzą nas w odległości kilometra, gdzie najpierw ja, później ona.
Co za wariatki. Tak.
Później nas widzą, jak idziemy i się śmiejemy i słychać nas, jakby cała wycieczka szła, a nie we dwie.
Tak. Ta cała grupa.
Później znowu widzą nas w odległości kilometra i tak dzień w dzień.
Bo potem znowu idziemy i kontemplujemy.
Tak.
I dochodzimy do wioski, spotykamy się.
A dzisiaj jesteśmy w Sari.
Jesteśmy w Sari. Nieładne miasto.
Brzydko tu. No brzydko, no co, ładnie?
Brzydko tu.
Sama mówiłaś, że jest brzydko.
Brzydko. Ale alberga jest elegancka.
Taki radziecki...
To już Wam pokazywaliśmy.
Alberga, tak.
Alberga jest super. Natomiast Saria nie.
A miasto radziecki modernizm, no.
No. Dobrze, że jutro wychodzimy. Mamy kilka kilometrów do pokonania.
Jutro będzie ważny odcinek.
Czemu?
Ty wiesz czemu, nie mów.
Tak. Tak, jutro będzie ważny odcinek. Zapraszamy.
Tak.
Koniecznie.
Tak.
Będziemy miały jakieś ogłoszenie pewnie.
Parafialny.
Tak, duszpasterskie prawie. No dobrze, słuchajcie.
Ważny.
Tyle na dziś, bo musimy też zaraz pójść spać. A ja jeszcze muszę złożyć ten film i wam wysłać. I znowu ktoś będzie pierwszy przed Agnieszką.
No nie.
Ciekawe, kto pierwszy obejrzy.
Piszcie. Ja. Kto pierwszy?
<laughs> Kto pierwszy obejrzy?
Kto pierwszy napisze?
No.
Przede mną.
Przed Agnieszką. To się okaże.
Bo ja mam cynk od źródła, a i tak nigdy nie jestem pierwsza.
Nie zdąży. No dobrze, trzymajcie się. Dzięki, że nas w ogóle oglądacie. Pa!
Pa.